Czy wiedziałeś, że awokado, ten niezwykle odżywczy owoc, który wszyscy kochamy, może stać się prawdziwym wrogiem, gdy jest łączony z niektórymi produktami spożywczymi? Wiele z nas codziennie spożywa te kombinacje, nie zdając sobie sprawy, że mogą one wpływać na naszą trawienie, a nawet zdrowie. Dziś ujawnię 10 zaskakujących kombinacji, których należy unikać, a co ważniejsze, nauczę Cię, jak cieszyć się wszystkimi korzyściami, jakie daje ten superprodukt, nie kompromitując swojego samopoczucia. Przygotuj się na odkrycie prawd, które zmienią sposób, w jaki konsumujesz awokado. Wyobraź sobie, przygotowujesz tradycyjne śniadanie z awokado i jajkiem, myśląc, że stwarzam idealny i odżywczy posiłek. Ale prawda jest taka, że ta para może powodować prawdziwy bałagan w Twoim układzie pokarmowym. Nauka stojąca za tą kombinacją ujawnia fascynujący scenariusz. Awokado i jajka mają zupełnie inne procesy enzymatyczne podczas trawienia. Podczas gdy awokado jest bogate w określone enzymy, które wymagają zasadowego środowiska do rozkładu, jajka wymagają zupełnie innych warunków, aby mogły być metabolizowane. Gdy mieszamy te produkty, nasz układ pokarmowy musi wykonać prawdziwy żonglerski wyczyn metaboliczny. Różne prędkości trawienia powodują proces fermentacji jelitowej, który może prowadzić do znaczącego dyskomfortu. Mówimy o wzdęciach, gazach, skurczach, a nawet złej absorpcji składników odżywczych. Objawy mogą początkowo wydawać się subtelne, ale w dłuższej perspektywie ta kombinacja może poważnie zaszkodzić zdrowiu układu pokarmowego. Badania wskazują, że przeciążenie enzymatyczne może prowadzić do stanów zapalnych i nierównowagi w mikrobiomie jelitowym. Więc jak przekształcić te informacje w coś praktycznego? Inteligentna strategia to spożywanie tych produktów w różnych momentach. Jeśli kochasz awokado i jajka, nie musisz ich eliminować ze swojej diety. Wystarczy stworzyć przerwę wynoszącą co najmniej godzinę między ich spożywaniem. Pyszna i bardziej harmonijna alternatywą byłoby zastąpienie jajek białkami roślinnymi w posiłkach z awokado. Spróbuj dodać nasiona dyni, ciecierzycy lub nawet tofu, aby stworzyć pożywne kombinacje, które szanują procesy trawienne Twojego ciała. Kluczem jest świadomość żywieniowa. Każde ciało jest unikalne, a zrozumienie, jak różne produkty oddziałują na siebie, może być przemieniające dla Twojego zdrowia. Nie chodzi o ograniczenia, lecz o mądry wybór. Pamiętaj, Twój układ pokarmowy zasługuje na szacunek i uwagę. Małe zmiany mogą przynieść znaczące korzyści w samopoczuciu i energii. Wyobraź sobie pokusę świeżej sałatki z awokado i pomidorami, dania, które wygląda perfekcyjnie i zdrowo. Jednak ta kombinacja może stanowić prawdziwe wyzwanie dla Twojego układu pokarmowego, szczególnie dla błony śluzowej żołądka. Pomidory są naturalnie bogate w kwasy organiczne, takie jak kwas cytrynowy i kwas jabłkowy.
Gdy są łączone z awokado, kwasy te mogą wywołać reakcję chemiczną, która przeciąża żołądek, prowadząc do szeregu problemów trawiennych. Intensywna kwasowość może podrażniać ścianę żołądka, prowadząc do uczucia pieczenia, dyskomfortu, a nawet zapalenia żołądka w bardziej wrażliwych przypadkach. Osoby z historią problemów trawiennych, takich jak refluks lub zespół jelita drażliwego, powinny szczególnie uważać na tę kombinację. Objawy mogą sięgać od lekkich niedogodności po intensywne epizody bólu brzucha i zmiany w transporcie jelitowym. Inteligentną strategią, aby zneutralizować te efekty, jest dodanie do posiłku łagodzących ziół i przeciwzapalnych składników. Bazylia, oregano i mięta mogą pomóc złagodzić kwasowość i wspierać łagodniejszą trawienie. Inną skuteczną alternatywą jest spożywanie tych produktów w różnych momentach, tworząc przerwę wynoszącą co najmniej godzinę między nimi. Dla tych, którzy kochają połączenie smaków, istnieją techniki kulinarne, które mogą zminimalizować negatywne skutki. Przygotowanie pomidorów, takie jak lekkie gotowanie lub pieczenie, może znacząco zmniejszyć ich kwasowość. Dodanie kropel oliwy z oliwek extra virgin lub szczypty ziół może zrównoważyć pH i uczynić trawienie bardziej harmonijnym. Nauka o żywności naucza nas, że nie zawsze to, co wygląda na zdrowe, jest najlepszą opcją dla naszego ciała. Każdy organizm ma unikalną odpowiedź na jedzenie, a zrozumienie tych niuansów jest kluczowe dla zdrowej diety. Nie chodzi o całkowite eliminowanie tych produktów, lecz o spożywanie ich świadomie i strategicznie. Słuchaj swojego ciała, obserwuj, jak reaguje na różne kombinacje i bądź otwarty na dostosowanie swoich nawyków żywieniowych. Podróż ku inteligentnej żywności to małe nauki i odkrycia w drodze. Każdy posiłek to okazja do odżywiania nie tylko ciała, ale także wiedzy o naszym zdrowiu. Porozmawiajmy teraz o kombinacji, która wydaje się super niewinna, ale może wyrządzić poważne szkody w Twoim układzie pokarmowym – awokado z nabiałem. To ta pokusa, by zrobić kremowy smoothie lub danie, które łączy ser i awokado, myśląc, że tworzymy coś niesamowitego, podczas gdy w rzeczywistości możesz przygotować prawdziwy ładunek dla swojego organizmu. Nabiał ma zupełnie inny proces trawienia niż awokado. Podczas gdy zielony owoc wymaga określonych enzymów do rozkładu, produkty mleczne wymagają innego protokołu metabolicznego. Kiedy są mieszane, ta różnica może wywołać prawdziwą bitwę w Twoim ciele. Złożoność tej kombinacji polega na tym, jak nasz układ pokarmowy przetwarza różne rodzaje jedzenia. Nabiał, bogaty w białka i tłuszcze, wymaga specyficznych warunków do trawienia, które są w bezpośrednim konflikcie z cechami awokado. Wynik? Przeciążenie, które może spowodować znaczący dyskomfort. Wiele osób zgłasza objawy takie jak wzdęcia, gazy, skurcze, a nawet stany zapalne po spożyciu tej mieszanki. Dla tych, którzy mają jakiekolwiek problemy z trawieniem, jak nietolerancja laktozy lub zespół jelita drażliwego, ryzyko jest jeszcze większe. Zapalenie błony śluzowej żołądka może być poważnym problemem i trudnym do wyleczenia. Ale spokojnie.
To nie znaczy, że musisz całkowicie porzucić swoje ulubione jedzenie. Istnieją inteligentne strategie, aby obejść tę sytuację.
Świetną alternatywą są roślinne nabiały. Mleka migdałowe, kokosowe lub owsiane mogą doskonale zastąpić tradycyjne produkty, oferując kremowość bez kompromisów dla trawienia. Inną ciekawą opcją jest stworzenie przerwy wynoszącej co najmniej godzinę między spożyciem awokado a nabiałem. Pozwoli to na odpowiednie przetwarzanie każdego produktu przez Twój układ pokarmowy, minimalizując ryzyko fermentacji i dyskomfortu.
Dla miłośników przepisów istnieją niesamowite kombinacje, które zachowują smak i teksturę, nie przeciążając organizmu. Spróbuj użyć roślinnych jogurtów, serów roślinnych lub po prostu spożywać je w różnych momentach. Prawdziwa rewolucja polega na zrozumieniu, jak działa nasze ciało. Każdy posiłek to okazja do odżywiania, a nie obciążania. Słuchaj swoich sygnałów, obserwuj, jak reaguje twój organizm i bądź otwarty na małe zmiany, które mogą całkowicie odmienić twoje zdrowie trawienne. Czekasz na ujawnienie, które odmieni twoje postrzeganie żywności? Porozmawiajmy o kombinacji, która wydaje się niewinna, ale może wywołać prawdziwą metaboliczną wojnę. Awokado z węglowodanami, zwłaszcza ziemniakami i kukurydzą. Wyobraź sobie scenariusz. Przygotowujesz tę kremową sałatkę lub pozornie zdrowe danie, mieszając awokado z ziemniakami lub kukurydzą. To, co wydaje się harmonijnym posiłkiem, może zamienić się w idealny przepis na problemy trawienne. Nauka stojąca za tą interakcją jest fascynująca. Gdy tłuszcze z awokado spotykają się z węglowodanami z ziemniaków i kukurydzy, dochodzi do złożonego procesu fermentacji. Nasz układ pokarmowy musi wykonać herkulskie zadanie, aby przetworzyć tę kombinację, co prowadzi do nadmiernej produkcji gazów i wzdęć. Każdy kęs tej mieszanki wywołuje reakcję łańcuchową w układzie pokarmowym. Enzymy odpowiedzialne za trawienie tłuszczy i węglowodanów konkurują ze sobą, tworząc prawdziwy chaos metaboliczny wewnętrzny. Wynik? Dyskomfort brzucha, uczucie ciężkości, a nawet zmiany w transporcie jelitowym. Osoby z wrażliwym układem pokarmowym mogą odczuwać intensywniejsze objawy. Mówimy o gazach, które mogą dosłownie napompować twoje oczekiwania na spokojny posiłek. Uczucie dyskomfortu może utrzymywać się przez godziny, wpływając nie tylko na twoje samopoczucie fizyczne, ale także na nastrój i energię. Ale nie martw się. To nie znaczy, że musisz całkowicie wykreślić ziemniaki czy kukurydzę z diety. Klucz polega na inteligentnej strategii spożywania. Jedną z doskonałych alternatyw jest stworzenie odstępu między spożywaniem tych produktów. Jak to, aby zjeść awokado jako przystawkę, a węglowodany w później? Dla miłośników kreatywnych przepisów istnieje wiele możliwości. Zastąpienie ziemniaków warzywami o szybszym czasie trawienia, takimi jak inheim czy marchewka, może być pysznym rozwiązaniem. Spróbuj stworzyć dania, które wyróżniają awokado jako bohatera, używając węglowodanów jako subtelnych współtowarzyszy. Prawdziwa rewolucja polega na świadomości żywieniowej.
Każdy posiłek jest okazją do odżywiania ciała w inteligentny sposób, respektując jego unikalne metaboliczne procesy. Słuchaj sygnałów swojego organizmu, obserwuj, jak on reaguje i bądź otwarty na małe zmiany, które mogą całkowicie odmienić Twoje zdrowie trawienne. Pamiętaj, Twoje ciało to złożony i cudowny system. Szacunek dla jego rytmów i potrzeb nie jest poświęceniem, ale aktem miłości do samego siebie. Konflikt składników odżywczych, awokado i brokuły. Kto by pomyślał, że dwa tak odżywcze produkty mogą stworzyć tak problematyczne połączenie dla układu pokarmowego? Awokado, nasze ukochane zielone złoto, i brokuły, uznawane za jeden z najzdrowszych warzyw, mogą wywołać prawdziwą bitwę metaboliczną, gdy są spożywane razem. Złożoność tej interakcji polega na różnych fitonutrientach obecnych w każdym z produktów. Brokuły, bogate w związki siarkowe, potrzebują specyficznego środowiska trawiennego, aby być odpowiednio przetworzone. Gdy są łączone z awokado, te związki mogą wywołać reakcję, która przeciąża układ trawienny, wywołując nieoczekiwane dyskomforty. Wiele osób zgłasza uczucia wzdęć, nadmiernych gazów, a nawet skurczów po spożyciu tej pozornie niewinnej mieszanki. Różnice w czasie trawienia między awokado a brokułami mogą stworzyć prawdziwą strefę konfliktu w przewodzie pokarmowym. Nasze ciało musi wykonać prawdziwy żonglerski wyczyn metaboliczny, aby jednocześnie przetworzyć te produkty. Ale nie panikuj. Istnieją inteligentne strategie, które pozwalają cieszyć się korzyściami tych superproduktów, nie kompromitując zdrowego samopoczucia. Skutecznym podejściem jest stworzenie przerwy wynoszącej co najmniej godzinę między spożywaniem awokado a brokułami. To pozwoli na indywidualne przetwarzanie każdego produktu, minimalizując ryzyko fermentacji i dyskomfortu. Dla miłośników kreatywnych przepisów są techniki kulinarne, które mogą łagodzić negatywne skutki tego połączenia. Lekkie gotowanie brokułów, na przykład, może pomóc rozkładać związki siarkowe, czyniąc je bardziej strawnościowymi. Dodanie ziół aromatycznych, takich jak bazylia czy tymianek, może wspierać proces trawienia i dodać dodatkowego smaku. Inną interesującą alternatywą jest przygotowanie produktów w sposób strategiczny. Zamiast ich bezpośrednio mieszać, jakby stworzyć dania, które podkreślają indywidualne cechy każdego składnika. Przykładem mogłaby być sałatka z lekko podsmażonych brokułów, a następnie plaster awokado jako deser. Prawdziwa rewolucja polega na zrozumieniu, jak nasze ciało przetwarza różne produkty. Każdy organizm jest unikalny, co działa dla jednej osoby, może nie być idealne dla innej. Kluczem jest uważna obserwacja, słuchanie sygnałów ciała i gotowość do wprowadzenia subtelnych zmian, które mogą całkowicie odmienić Twoje doświadczenia żywieniowe. Pamiętaj, żywienie to nie kwestia ograniczeń, lecz inteligentnych wyborów, które odżywiają ciało i umysł. Każdy posiłek to okazja do nauki i troski o siebie.
Kombinacja awokado i fasoli może wydawać się zdrowym i tradycyjnym wyborem wielu Brazylijczyków, ale prawda stojąca za tą mieszanką jest bardziej skomplikowana, niż się wydaje. Stajemy przed prawdziwą pułapką trawienną, która może powodować znaczny dyskomfort. Fasola i awokado mają całkowicie różne czasy trawienia, co prowadzi do prawdziwej rywalizacji metabolicznej w naszym organizmie. Podczas gdy fasola wymaga więcej czasu na przetworzenie, awokado ma zdecydowanie szybszą prędkość trawienia. Ta różnica może wywołać proces fermentacji jelitowej, który prowadzi do nieprzyjemnych objawów. Wyobraź sobie następującą scenę. Przygotowujesz pyszny talerz fasoli z awokado, myśląc, że tworzysz odżywczy posiłek, podczas gdy tak naprawdę przygotowujesz bombę dla swojego układu pokarmowego. Objawy mogą sięgać od subtelnych wzdęć do intensywnych gazów i istotnych bólów brzucha. Przeciążenie enzymatyczne wywołane tą kombinacją może poważnie zaburzyć pracę jelit. Osoby z bardziej wrażliwym układem pokarmowym mogą doświadczyć skurczów, nadmiernej flatulencji, a nawet zmian w transporcie jelitowym. To jakby twoje ciało musiało wykonywać żonglerski wyczyn metaboliczny, aby jednocześnie przetworzyć te produkty. Ale nie martw się, to nie oznacza, że musisz całkowicie zrezygnować z tej kombinacji, która jest tak obecna w brazylijskiej kuchni. Istnieją inteligentne strategie, które pozwalają zminimalizować negatywne skutki. Skuteczna technika to stworzenie przerwy wynoszącej co najmniej godzinę między spożyciem fasoli a awokado. Dla miłośników kreatywnych przepisów istnieją pyszne alternatywy. A co powiesz, by przygotować fasolę z przyprawami wspierającymi trawienie, jak kumin czy rozmaryn, lub serwować awokado jako lekki przystawkę przed daniem głównym? Te drobne zmiany mogą znacząco poprawić Twoje zdrowie trawienne. Klucz polega na świadomości żywieniowej. Każde ciało jest unikalne i reaguje na różne produkty w różny sposób. Obserwowanie, jak Twój organizm reaguje, wprowadzanie subtelnych korekt i zwracanie uwagi na sygnały to fundamentalne strategie dla inteligentnego i harmonijnego żywienia. Pamiętaj, zdrowie Twojego układu pokarmowego zasługuje na szacunek i uwagę. Małe zmiany w nawykach żywieniowych mogą prowadzić do znaczących zysków w energii, witalności i jakości życia. Jeśli myślisz, że mieszanka awokado z tuńczykiem to zdrowe i nowoczesne połączenie, powinieneś zwrócić dużą uwagę na to odkrycie. Stajemy przed parą, która może całkowicie obciążyć Twoją wątrobę i układ pokarmowy w sposób, którego nawet nie podejrzewasz. Tłuszcz z awokado i białko z tuńczyka tworzą kombinację wysoce złożoną dla naszego metabolizmu. Gdy są spożywane razem, te produkty mogą wywołać znaczące obciążenie metaboliczne, szczególnie dla wątroby, która musi wykonać herkulskie zadanie, aby przetworzyć tę mieszankę.
Wyobraź sobie, że twój układ pokarmowy jest wyrafinowanym centrum przetwarzania. Gdy wprowadzasz jednocześnie białka z tuńczyka i tłuszcze z awokado, praktycznie wymagając od tego centrum pracy na maksymalnych obrotach. Wynik? Obciążenie metaboliczne, które może prowadzić do poważnych konsekwencji dla twojego zdrowia. Ryzyka sięgają znacznie dalej niż chwilowy dyskomfort. Osoby z historią problemów z wątrobą, wysokim cholesterolem czy zespołem metabolicznym powinny być szczególnie ostrożne. Ta kombinacja może zaostrzyć istniejące już schorzenia, zwiększając ryzyko zapalenia i przeciążenia enzymatycznego. Objawy takie jak ciężkość brzucha, uczucie wolnego trawienia, zmęczenie po posiłku, a nawet zmiany poziomu lipidów we krwi mogą być oznacznikami, że ta mieszanka nie działa dla twojego ciała. Twój organizm dosłownie krzyczy o mądrzejszą dietę. Jednak nie panikuj. To nie oznacza, że musisz całkowicie zrezygnować z awokado lub tuńczyka w swojej diecie. Inteligentną strategią jest spożywania tych produktów w sposób strategiczny. Doskonałą alternatywą byłoby stworzenie przerwy wynoszącej co najmniej godzinę między spożywaniem tych produktów. Dla entuzjastów kreatywnych przepisów istnieją niesamowite opcje. Co powiesz na zastąpienie tuńczyka białkami roślinnymi, jak ciecierzyca czy tofu? Lub wybieranie lżejszych ryb, takich jak tilapia czy sardynka? Te zamienniki mogą dostarczyć korzyści odżywczych, nie obciążając przy tym twojego układu pokarmowego. Prawdziwa rewolucja leży w zrozumieniu, jak nasze ciało przetwarza różne składniki odżywcze. Każdy organizm jest unikalny, a to, co działa dla jednej osoby, może być nieidealne dla innej. Klucz tkwi w uważnej obserwacji, słuchaniu sygnałów ciała i gotowości do wprowadzania subtelnych zmian, które mogą całkowicie odmienić twoje doświadczenia żywieniowe. Twoje ciało zasługuje na szacunek. Każdy wybór żywieniowy to okazja do odżywiania, a nie obciążania. Słuchaj swoich sygnałów, obserwuj, jak twój organizm reaguje i bądź otwarty na małe korekty, które mogą podnieść twoje zdrowie na nowy poziom. Nadszedł czas, aby podsumować tę całą podróż żywieniową i przekształcić informacje w konkretne działania. Naszym celem jest, abyś spojrzał na awokado nowym okiem, rozumiejąc, że ten superprodukt powinien być spożywany z inteligencją i strategią. Zalecamy stworzenie dziennika żywieniowego, aby rejestrować reakcje twojego ciała na różne kombinacje, zauważając objawy, energię i ogólne samopoczucie. Każda osoba jest unikalna i tylko ty znasz sygnały swojego organizmu. Podziel się swoimi odkryciami w komentarzach, pomóż innym obserwatorom i kontynuuj tę misję świadomego żywienia. W następnym filmie ujawnimy więcej sekretów dotyczących odżywiania, które prawdziwie odżywia.